Jeszcze wy Serbia i Bułgaria tak. Jeszcze wy Jeszcze wy
Żyję przez 35 odcinków i boję się przejęta przez ZSRR.
Chwila, a co to jest?
To się wrzuca XDDD.
Koty 2 też się wrzuca. A pokaż mi Koty 2 część drugą i część trzecią. Dobre ok. Ukraina wojna. Ukraina pomogę ci ok. Ukraina pomogę ci ok.